Europejskie szczury doświadczalne. Witam serdecznie wszystkich Państwa w cyklu Felietony z drugiej strony. Zaraz po tym, jak Unia Europejska dopuściła w trybie warunkowym do obrotu szczepionki przeciwko COVID dziewiętnaście, obywatele jednego z weselszych unijnych baraków o nazwie Polska zaczęli przesyłać sobie rysunek dwóch szczurów. Na rzeczonym obrazku pierwszy szczur pyta: będziesz się szczepić? Zgłupiałeś, odpowiada drugi szczur, przecież jeszcze nie zaczęli testów na ludziach. To wyraźna aluzja do ekspresowego tempa, w jakim przetestowano i wyprodukowano szczepionkę. Co do rodzaju testów, to przyznać jednak trzeba, że szczury przesadziły. Szczepionkę testowano bowiem na ludziach, ale też i na nich, to jest na szczurach. Co ciekawe, niektóre testy wykonano tylko na szczurach. Dowiadujemy się o tym z oficjalnej szczepionkowej charakterystyki oraz ulotki, których treść zamieszczono na unijnej stronie internetowej. Link do niej podał na swoim Twitterze minister zdrowia Adam Niedzielski, pisząc, że jest to, cytuję, pełna charakterystyka produktu leczniczego C H P L dla szczepionki BioNTech and Pfizer w języku polskim. Koniec cytatu. Jako zdrowy jeszcze obywatel zaglądam więc do polecanego przez ministra zdrowia tekstu. Dowiaduję się tam w paragrafie pięć kropka trzy przedkliniczne dane o bezpieczeństwie, że toksyczny wpływ szczepionki na reprodukcję i rozwój badano u szczurów w ramach złożonego badania toksycznego wpływu na płodność i rozwój. W tym samym paragrafie genotoksyczność, rakotwórczość czytamy: nie przeprowadzono badań genotoksyczności ani rakotwórczości. Jako pacjent mam chyba prawo zadać pytanie, czy zapis ten oznacza, że szczepiąc ludzi lub nawet szczury przeciwko koronawirusowi, nie wiemy, czy nie wywołamy jakiegoś złośliwego raka, czyli choroby nowotworowej. A jeśli tak, to oczekiwałbym też odpowiedzi na pytanie, która z tych chorób, rak czy COVID, jest groźniejsza dla życia. Zapewnienie, że nie przewiduje się, aby składniki szczepionki miały potencjalne działanie genotoksyczne, wielu pacjentów może nie przekonać. Przypomina to wróżenie z fusów. Twórcy szczepionki nie wiedzą też, jakie są konsekwencje łączenia jej z innymi lekami. W punkcie cztery kropka pięć zatytułowanym Interakcje z innymi produktami leczniczymi i inne rodzaje interakcji czytamy: nie przeprowadzono badań dotyczących interakcji. I dalej. Nie przeprowadzono badań jednoczesnego podawania produktu leczniczego Comirnaty z innymi szczepionkami. Koniec cytatu. W następnym punkcie cztery kropka sześć pod tytułem Wpływ na płodność, ciążę i laktację czytamy: Ciąża. Istnieje ograniczone doświadczenie dotyczące stosowania produktu leczniczego Comirnaty u kobiet w okresie ciąży. Badania na zwierzętach nie wykazały bezpośredniego ani pośredniego szkodliwego wpływu na ciążę, rozwój zarodka i lub płodu i tak dalej.
I jeszcze paragraf płodność. Czytamy. Badania na zwierzętach nie wykazały bezpośredniego ani pośredniego wpływu na reprodukcję. Uf, to zwierzęta. Może wspomniane wcześniej szczury. A ludzie? Na ludziach być może ku zmartwieniu szczurów także testowano. Dowiadujemy się o tym między innymi z punktu cztery kropka osiem, że na okoliczność działań niepożądanych bezpieczeństwo stosowania produktu oceniono, cytuję, w dwóch badaniach klinicznych, w których brało udział około dwadzieścia jeden tysięcy siedemset czterdzieści czterech uczestników. Koniec cytatu. Nie chciałbym się czepiać literówek czy wyrazówek, ale przyimek około zazwyczaj nadaje liczbie przybliżony charakter. Tutaj mamy liczbę dokładną, czyli precyzyjną, dwadzieścia jeden tysięcy siedemset czterdzieści cztery. Po co więc dodawać około? Czyżby dotyczyło to innej liczby? Może się czepiam, ale to oficjalna, ogólnounijna charakterystyka szczepionki, która ma być stosowana u setek milionów osób, więc odpowiedź jest nieznana, podobnie jak okres, w którym szczepionka ma zapewnić człowiekowi ochronę. W punkcie cztery kropka cztery znajdujemy zapis. Okres utrzymywania się ochrony zapewnianej przez szczepionkę jest nieznany, ponieważ jest to nadal ustalane w badaniach klinicznych będących w toku. Koniec cytatu. W innym miejscu czytamy, że szczepionka będzie monitorowana, a personel medyczny ma zgłaszać jej wszelkie podejrzewane działania niepożądane. Dalej w punkcie pięć kropka jeden właściwości farmakologiczne znajdujemy informację, że ten produkt leczniczy został dopuszczony do obrotu zgodnie z procedurą dopuszczenia warunkowego. Koniec cytatu. Jak sądzę, ta warunkowość wynika też z tego, że gdyby szczepionka okazała się jednak szkodliwa, to zostanie wycofana albo jej stosowanie będzie ograniczone. Dla wielu pachnieć to może medycznym eksperymentem, a zmuszanie do nich ludzi zabrania akurat polska konstytucja. Jej artykuł trzydziesty ósmy brzmi: nikt nie może być poddany eksperymentom naukowym, w tym medycznym, bez dobrowolnie wyrażonej zgody. Pytanie więc, czy nawet pośrednie zmuszanie ludzi do szczepień jest zgodne z konstytucją. Wyraz zmuszanie to za słownikiem języka polskiego sytuacja powodująca, że ktoś musi postąpić wbrew swojej woli. Czy zapowiedzi rzecznika rządu, że w Polsce status osoby zaszczepionej będzie się różnił od tej niezaszczepionej, nie stwarza sytuacji do podjęcia decyzji wbrew swojej woli? Czy tego typu agitacja jest więc zgodna z konstytucją? Gdzie równość obywateli? I jeszcze jedna uwaga dotycząca naszej ustawy zasadniczej oraz warunkowo wprowadzonej w Unii Europejskiej szczepionki.
Ze strony unijnej jej podstawę prawną stanowi rozporządzenie Komisji Europejskiej numer pięćset siedem łamane na dwa tysiące sześć z dwudziestego dziewiątego marca dwa tysiące szóstego roku w sprawie warunkowego dopuszczenia do obrotu produktów leczniczych stosowanych u ludzi, które kwalifikuje je w zakresie stosowania jako produkty lecznicze, które mają być wykorzystywane w stanach nadzwyczajnych w reakcji na zagrożenie zdrowia publicznego. Koniec cytatu. W Polsce dotychczas nie wprowadzono stanu nadzwyczajnego, choć przewiduje to nasza konstytucja, artykuł dwieście dwadzieścia osiem i dalsze. A jeśli nie wprowadza się stanu nadzwyczajnego, to dlaczego wprowadza się na masową skalę produkt leczniczy przewidziany w Unii dla takich właśnie nadzwyczajnych stanów? Wszystkie te nasze, czyli zwykłych pacjentów wątpliwości, powinni rozwiać nie tylko prawnicy, o prezydencie Rzeczpospolitej już nie wspomnę, ale specjaliści od medycyny. Wielu z nich się w mediach wypowiada, w swoim mniemaniu trafiając w sam środek, samo sedno problemu. Gdyby żył Wojciech Młynarski i słuchał tych ekspertów, to być może znów zastanawiałby się przy ich wtórze, czy ci ludzie w jednej chwili tacy mądrzy się zrobili, czy to sedno się zrobiło takie duże. Ja natomiast zastanawiam się, czy przypadkiem więcej racji w sprawie szczepień nie miały jednak cytowane na początku szczury, które nie były zbyt wyrywne i postanowiły poczekać. I właśnie tej rozwagi oraz zdrowia i wszelkiej pomyślności życzę Państwu w nowym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Serdecznie dziękuję Państwu za uwagę.